Poseł na parlament, do Parlamentu Europejskiego to ten pan, który tam mieliście go w tym niebieskim namiociku. Jeszcze raz wielkie brawa, brawo!
Dziękuję pięknie. Ja wam sam nie będę dużo godał, bo ja jestem ze Śląska i ja lubię krótko i na temat. Chciałem wam powiedzieć, że to jest bardzo dobry piknik. Chciałem wam serdecznie podziękować za to, że przyszliście, bo jest naprawdę pięknie. Chciałem serdecznie z tego miejsca podziękować prezydentowi Katowic Jerzemu Woźniakowi i wszystkim innym organizatorom, także Partii Razem, Nowej Lewicy ze Śląska, Fundacji Wolne Miejsce. Chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj także poza Świętem Pracy jest po prostu rocznica dziewiętnasta przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. I to dla mnie jest wielkie święto, to było święto.
Możesz tym tak łapać bańki. Mogę?
I uwaga, kochani, kochani, minionek Kevin będzie puszczał dla was banieczki. Puszczamy sobie po jednej banieczce, komu się uda, przekazuję kolejnej osobie.
Łukaszem gotujemy, słuchajcie, od rana. Zupka zero waste, czyli tak naprawdę, żeby nic się nie marnowało. Jest to bardzo pożywne, e, pożywna strawa. To jest bardzo ciekawe, ta kuchenka już od wielu lat na wielu wydarzeniach, ale też historycznie była.
Pierwsza dla, dla, dla was? Tak. Bardzo. Uwaga, bo jest ciepłe. I łyżka jeszcze dla was. Ja, <laughs> damy radę.
Pocałunek na
Jasne.
pikniku europejskiego dzisiaj tutaj w Katowicach.
Dzięki.
I hold you in my arms and you say jumbo, scream and shout. Turn me sing along, now I gotta go, yo, go, go. Put me up, put me down, put my feet back on the ground.